Tu macie przykłady tekstów, które padały pod moim kontem, mojego partnera, innych osób queerowych. Ja wiem, że jest nagonka na gender, na queer, na wszystko, ale my też jesteśmy ludźmi. Tak samo czujemy i to nas boli. Co jest złego w tym, że ja kocham osobę tej samej płci? Jestem z moim partnerem piętnaście lat.
Cześć Paweł, masz absolutną rację. Takie komentarze są po prostu obrzydliwe i nie powinny nigdy mieć miejsca w internecie ani w przestrzeni publicznej. I mam nadzieję, że ludzie, którzy piszą takie komentarze, już niedługo, dzięki zmianie prawa, będą lądowali od razu na policji i tam będą musieli odpowiadać za szerzenie nienawiści w stosunku do osób queerowych. Zasługujecie nie tylko na pełną ochronę, ale też na pełnię praw. Już niedługo w Sejmie i w Senacie, mam nadzieję, pojawi się ustawa o związkach partnerskich, ale ja uważam, że zasługujecie na więcej, na pełną równość małżeńską. Zawsze stałam po waszej stronie. Wtedy, kiedy wyciągałam was z aresztów, do których wsadzał was PiS, i teraz, kiedy walczę o prezydenturę. A jako prezydentka zagwarantuję, że będę zawsze stała po waszej stronie i powalczymy razem o wprowadzenie pełnej równości małżeńskiej dla was wszystkich.